Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale, tym razem w Tower of Hell. Będziemy sobie przechodzić tą gierkę, znaczy przechodzić, będziemy sobie próbować w nią grać i się będziemy śmiać, bo yy, jak zapewne mnie znacie, to wiecie, że ja tego nie przejdę szybko. <laughs> Dobra, to było... Yy, padłam szybciej niż myślałam, powiem szczerze. Yy, no to będzie ciekawe. Trzy godziny później. Opa. Dobra, jestem! Tylko wiecie co, nie wiem, czy dobrze, że, że ja w to gram, bo ja zazwyczaj na obby albo na jakichś strasznych gierkach to się strasznie skupiam. Yy... O, nie! Ja się strasznie skupiam i nie gadam i w tym jest sęk. Poczekajcie, ja za chwilę sobie spróbuję, na pier- chociaż na pierwszej sobie tego nie przejdę. O, dobra, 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 jestem, jestem. Zobaczymy, ile i jak daleko uda mi się zajść. I jak szybko. Tu coś idzie. Dobra, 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 dobra. Hopa! Nie! <laughs> O nie! O nie! Już widzę ten hejt w komentarzach. Już widzę ten hejt w komentarzach. Nie potrafisz grać! Nie potrafisz skakać! Obby to najprostsze, co może być! No to gratulacje, no to graj, Jezu. Uuu, dobra, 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 dobra. Hopa! Tutaj powinnam chyba na pierwszą osobę przejść, chociaż nie. Łopa! Łopa! O, le ledwo dotknęłam, ej, ledwo dotknęłam, nie? No i że niby co? No jak ja miałam się tego niby złapać? W jaki niby sposób? Co to jest w ogóle? Tego nie wie nikt. Właś, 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 właś. Hopa, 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 hopa. No idź, nie zasłaniaj mi. Hopa, hopa, hopa. Lecę, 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 lecę. Hopa. Lecę, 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 lecę. <laughs> pięćdziesiąt sześć sekund zostało, że co? W jaki sposób niby da radę to przejść w tyle czasu? Ja nawet nie wiem, ile tam jeszcze zostało do końca, jeżeli to ma jakiś koniec. O! I co teraz? Uuu. <gasps> Nie! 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 Dobra, jestem. I w którą stronę? Obojętne? Chyba obojętne. O, co jest? No nie! osiem minut? Wtedy też było osiem minut? Nie wydaje mi się. Nie, na pewno nie. Na pewno nie, byłam nagrania dopiero trzy minuty. Dobra. Yy, I że niby co? A co ja zrobiłam? A co ja zrobiłam? No to gratulacje dla mnie, na pewno, już to widzę. Już to widzę. Aaa! No to było jeszcze lepsze. No co jest? Dobre. Ja nie mogę, może ja tu poczekam te siedem minut. Opa. <laughs> O nie, to jest rzeczywiście Tower of Hell. Wejdź, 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 wejdź. Ugh. No wejdź, przyciśnij się tam, no. Nie! <laughs> Dobra.
Opa! No jak w jaki sposób ja to niby przyjść? Kurde, w jaki sposób ja mam to przejść? No nie! No! Nie, ja muszę poczekać, aż będzie mniej osób. Widzicie, bo to jest za dużo osób, kurczę. Każdy przegrywa. Każdy przykrywa, prze, przekrywa, przykrywa i każdy na siebie włazi. I to jest ten problem. O, no nie, i spadłam. Przecież to nie ma szans. No jak? Ja nawet tego nie dotknęłam. W jaki sposób niby? Hopa! No nie! Ale przypał. Też se wybrałam. Ululululululuj. No nie! Ja nawet nie wiem, gdzie ja tam dalej mam iść. What the heck? No to samo mówię. I co potem? I tam się niby gdzieś jeszcze skacze, tak? Okej. Opa. Opa. Albo nie, opa, albo nie, albo tak. Ta, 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 ta. A co tam jest jeszcze? Pro Towers. No pro to ja na pewno nie jestem. Ja nie potrafię przejść drugiego poziomu. Takie ze mnie pro. Znaczy w sumie pierwszego też nie przeszłam, bo miałam za mało czasu. No nie! Co za psychopata stworzył tą grę? Uuu, no nie! Jak ja jeszcze tam dalej mam być? Ej, ja już połowę czasu straciłam, nie? Słuchajcie, <laughs> obawiam się, że nic z tego nie będzie. Najdalej, gdzie mogę dojść... O Jezu, no widzicie? Najdalej, gdzie mogę dojść, to na tą drugą płytę. Jakby jak przejdę... O Jezu, co ja zrobiłam? Za chwilę wam pokażę. Jakby ja jestem najdalej w stanie przejść na tą płytę, nie? I, i dalej nie, więc spoko, chociaż y, siedzę tutaj od dwóch minut i tego przeskoczyć nie potrafię jakimś sposobem, więc, y, więc spoko, jakby... Mm, powiedzcie mi, czy da się przejść Tower of Hell i czy w ogóle ta gra ma koniec. Jeżeli tak, to powiedzcie mi, kto jest, y, kto wygrał. O Jezu, co tu się robi? Co tu się robi niby? Co? Jak ja mam to zrobić niby? W jaki sposób? W jaki sposób? Dobra, ja chyba czaję w jaki sposób, ale... Czekajcie, czy na pierwszej osobie? Nie. Na pierwszej osobie mi nic nie da. Dobra. Uuu, dobra, stoję. Uuu, no i spadłam. Spadłam z drugiego, dobra. No bo to jest za dużo osób, to powinny być na przykład trzy takie same, nie? A nie, że każdy, kurczę, pojedynczo się pcha. Stój. Dobra, i co? Uh! Jestem! I co mam tu zrobić?
Uh! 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 Teraz jakbym spadła. Właśnie! Właśnie w ten sposób! O nie! Dobra, i tak dalej zaszłam niż w poprzednim, więc spoko. Okej. O, no nie! No nie! Jeny! Ile trzeba w to grać, żeby to przejść? Jeny, spadam cały czas. No co się dzieje, no? No, jestem na tym czy nie? Chyba jestem, ale no skoczyć możesz, bo nic nie widzę. Mogę ją popchnąć? No, babo, babo, bo zasłaniałaś. No, ześlizgnęłam się. To jest niesprawiedliwe. Hopa. No nie. <laughs> Boże, co to z tego wyjdzie? Co to z tego wyjdzie? O! Czy jest takie coś jak za mocny skok w Robloxie? Temu jakaś ta leci. Jak to się nazywa? Stój! Nie! O nie. Uhu, jestem! Jestem, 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 jestem. Hopa, hopa, hopa. Ej, oczywiście ja cały czas jestem kiepska w obbi, ale i tak... Yy... Nie! Ale i tak jestem lepsza niż byłam na początku grania w Robloxa, więc spoko. Tylko nie mam pojęcia, jak ja się tam na końcu obrócić, żeby wejść na tą drabinkę. Ale oki. Hopa! Nie! Skąd masz ta... Pajęczynę chciałam zapytać. Skąd masz taką... Co to jest? Tęczę! Skąd masz taką tęczę? Tęczę. Tęczę. Tamta tam cały czas stoi, wszystkich wkurza, bo... Blokuje przejście. Ach! Ja przez tych ludzi nie widzę, jak daleko mam skoczyć. Znaczy nie to, żebym na ludzi skakała, że jestem nieudolna, ale to też. O jeny, no! Słuchajcie, oczywiście, że nie dałam rady. Lecimy z kolejną mapką. Ja to nie będę wam każdej sekundy powtarza, powtarzała, pokazywała, bo jakby... Jaki długi byłby ten odcinek i bezsensowny. A! Dlatego po prostu staram się, y, jak mogę przejść i to pokazać, a nie y, każdą możliwą sekundę y, odliczania z gry. Uh! No co jest? Jak niby? Może nie mam skakać, może to mnie samo przesunie. Uh! Dobra, jestem. Ej, to trzeba się szybko obrócić. No właśnie. O, no! O, na której niby?
Na które niby ja mam skoczyć? Adel. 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 No idźcie, idźcie. O! A teraz mnie nie przeniosło. Co ona ma napisane tam? Jaki ona ma nick? Uuu. Słuchajcie, nie wiem czemu teraz to mnie nie przenosi. Chyba że muszę po prostu trochę wyżej stać. Poczekajcie, muszę zobaczyć. Muszę obczaić sobie, może troszeczkę wyżej muszę stać. Czemu ja zawsze chodzę w ogóle na to? Może na tamtym, na drugim jest łatwiej. Chociaż nie sądzę. Dobra, jestem. I... Aha, tak jakoś na ukos muszę wpaść. Spoko, na tamto, ale nie, no kurde. Jopenka, Jopenka. Czy to się da w ogóle przejść? Może mi ktoś powiedzieć, czy to się da w ogóle przejść? Czy ktoś z was to przeszedł? Szczerze, nie sądzę. Nie to, że jestem niemiła, ale nie sądzę, no bo raczej, kurde, tego się nie da przejść. No jak ja tam wskoczyć? Wednesday. Dzień dobry. Dzień dobry, jak to? Dobra, idziemy teraz na drugie. Eee... Uuu, uuu. Okej. No, o, o! To byłam trochę bliżej, to byłam trochę bliżej, ale i tak mi się nie udało, ale byłam trochę bliżej, także fajnie. Chociaż mogło być lepiej. O, okej. O! No prawie, prawie. W jaki sposób ja mam to zrobić? Czy ktoś ma jakąś taktykę na to? Ojej, czas się skończył. Dobra, to gramy jeszcze jedną jakąś rundkę. Co teraz tutaj będzie? Ja myślałam, że ta pierwsza była trudna, ale no nie. Kurde. E, to powinno być git, chyba że za chwilę wykraczę. Ło! Ło! Łopo, ale arbuzowo tutaj jest. I co? I co tu niby? Poziom zero! Ale że co, że jestem na poziomie zero, czy ta runda jest poziomem zero? No co tu trzeba zrobić? Dobra, bongo. A, dobra, to mnie popycha, okej. Jak ktoś da radę to zrobić? Serio? Jakby w jaki sposób to wycelować? Chyba to jest jakaś wyższa fizyka kwantowa. Ktoś musi być niesamowity z jakichś obliczeń matematycznych, żeby to sobie wyliczyć, jak to ma mnie porwać niby, z jakim prądem. Ach! Prawie, dobra, czyli chyba mniej więcej wiem, jak tam to wymierzyć, ale nie wiem. Jakby chyba musi być bliżej środka ta, ta kostka? Ten jak ty przeleciał. Opa! No nie! Prawie byłam! Prawie byłam! Ile mam na, na to czasu? sześć minut jeszcze. No co, to było genialne akurat. To było genialne. Jak ja to zrobiłam, nie pytajcie.
Nie lubię tak grać, jak wszyscy zasłaniają, bo naprawdę ja nic nie widzę. Hopa! No prawie, no! Nie! Nie, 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 ja się tak nie bawię, nie lubię tej gry. Nie lubię tej gry. Tak się wzbraniałam przed zagraniem w to i chyba prawidłowo. Uuu! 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 I co? No na pewno. No, jak ja niby miałam tam wskoczyć na ten, ten? Jak ja miałam wskoczyć na to wyżej? Ej, ale wskoczyłam na środkowe latające, także już dobrze. Dziękuję serdecznie za uwagę. O Jezu. No nie. Nic z tego, kochani. Ile miałam plansz? Cztery albo pięć? To jest w ogóle jeszcze coś innego. Kurczę, no to jest strasznie ciężkie, wam powiem. Jeżeli wam się udało przejść, no to naprawdę wam serdecznie gratuluję, ale no... Tragedia, tragedia. Jednym słowem. Ej, dobra, to było łatwiejsze, tylko nie wiem, czy ja tam nie naskoczyłam, nie? Ale to jest łatwiejsze niż jakieś latające, fruwające, jakieś, kurde, dziwne... O Jezu, co się stało? Jakieś dziwne, ruchome schody i inne. No! Zrzuciłeś mnie! Ja nie będę próbowała tego przejść, ja tu spróbuję raz albo dwa i... I tyle, bo, bo to źle działa na moje zdrowie psychiczne ta gra. Hopa! Uhuhuhu. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze się człowiek wkręci, ale irytuje mnie ta gra. Ja jestem osobą ogólnie bardzo niecierpliwą. Yy, I jakby... Tak, jak po, po prostu ta gra potrzebuje cierpliwości. <laughs> Nie, nie wkurzania się. Uh! Hopa, i gdzie? Chyba nie tam. Dobra, nieważne. Jej głowa płonie! Głowa cię płonie! To chyba od tego myślenia, od tej rozkminki, jak tam dotrzeć, jak tam przejść, nie? Dobra, kochani, słuchajcie, dziękuję wam serdecznie, że byliście ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Link do gry zostawiam wam jak zawsze w opisie. I co? Zostawiacie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze. Mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!